Jestem mieszkanką Nowych Siołkowic, pomysłodawczynią po prostu tego wydarzenia, które dzisiaj tutaj jest, czyli Oktoberfestu. Organizujemy po raz siódmy.
Bardzo ważne wydarzenie, wydarzenie, które, tak jak już wcześniej wspomniałam, wpisuje się już powiedzmy w taką tradycję tej miejscowości, ale również w tradycję gminy Popielów.
Impreza mi się bardzo podoba, dlatego co roku przyjeżdżam z Berlina na imprezę. Ale tu jestem urodzona i dlatego przyjeżdżam zawsze na imprezę, bo taka zabawa wspaniała.
Bardzo dużo osób tutaj przyjeżdża, może jest super promocja tutaj regionu, wioski, a przede wszystkim integracja mieszkańców, bo musimy razem przygotować, no a później się możemy razem bawić.
Zapraszam do naprawdę cudownej, wspaniałej zabawy jak co roku i liczę na to, że każdy będzie szczęśliwie zadowolony i wyjdzie stąd z pełnym uśmiechem, z bananem od ucha do ucha.
W naszej ofercie mamy piwko lane, są to piwka e, trzy, trzy rodzaje. Mamy raciborskie, mamy litowe czeskiego oraz mamy Okocima.
Mamy wspaniałe tutaj zaplecze kulinarne, są golonka, jest, jest currywurst, jest dużo piwa różnego rodzaju, są pierniczki.
Miejscowość jest niewielka, a żeby zorganizować imprezę na tak wielką skalę, tak jak możemy w tej chwili e, zobaczyć, wszystkie detale są dopracowane. Ogromna praca organizacyjna, ale nie tylko organizacyjna, ale również pozyskiwanie sponsorów. W tym roku patronat honorowy przyjął marszałek województwa opolskiego, Zarząd Województwa Opolskiego i to też jest po raz pierwszy i myślę, że nie po raz ostatni, że ta, ta impreza zyskała na randze.